Warystory często wykorzystywane są jako element przeciwprzepięciowy. Im większy warystor, tym większe możliwości pochłaniania energii. Warystory dostępne są na różne napięcia. Ich rezystancja szybko maleje po przekroczeniu określonego napięcia. Warystor cztery siedem jeden często występuje jako element przeciwprzepięciowy w listwach zasilających. Warystory występują w sprzęcie elektronicznym, w zasilaczach, tutaj przykładowo w U P S-ie. Warystory jako ochrona linii sygnałowych w terminalu I S D N B R A N T jeden. Dostępne są różne typy warystorów, warto zwrócić uwagę na ich parametry. Napięcie pracy, przy których nie płynie istotny prąd przez warystor. Widać, że podane jest zarówno napięcie przemienne, jak i napięcie stałe. Następnie przedział napięć, w których warystor zaczyna przewodzić prąd jedną dziesiątą miliampera, maksymalne napięcie ograniczania przepięcia, a także prądy udarowe. Widać, że moc ciągła warystora jest znikoma, w tym modelu jest to zaledwie jeden wat. Jest to element przeznaczony do pochłaniania energii krótkich impulsów. Możemy przyjąć dwieście osiemdziesiąt dżuli dla kształtu fali przepięciowej dziesięć na tysiąc mikrosekund. Pojemność może wpływać na szybkie linie transmisyjne. Widać, że pojemność rośnie wraz ze zmniejszającym się napięciem charakterystycznym dla warystora. Testujemy warystor dwa dwa zero. Zaczyna on przewodzić w przedziale dwadzieścia do dwudziestu czterech woltów i jak widać jest to charakterystyka nieliniowa. Zmieniamy napięcie, a prąd rośnie gwałtownie. Już mamy jeden miliamper, za chwilę będzie dziesięć miliamperów. No, w tym momencie już mamy trzydzieści miliamperów i moc strat rośnie. Warystor zaczyna się nagrzewać. Prostym sposobem możemy potwierdzić to, co widzieliśmy w kartach katalogowych, że dla różnych warystorów możemy zaobserwować różne pojemności. Oczywiście to jest inny sposób pomiaru niż robił to producent, ale widzimy, że w zależności od typu warystora otrzymujemy inne wskazania. I na koniec próba praktyczna. Łączymy warystor dwa dwa zero z kondensatorem naładowanym do stu woltów, kondensator o pojemności czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów. No i widać, że początkowo napięcie zostało ograniczone do około pięćdziesięciu trzech woltów i następnie stabilizuje się na wartości około trzydziestu woltów w czasie około jeden i pół milisekundy.